Siemanko, ja jestem Rewel, a to jest kolejny odcinek z serii Sosnówka w grze Farming Simulator siedemnaście. I dzisiaj zajmiemy się yy, krowami. Tak, wreszcie nadeszła ta pora, że zebrałem dupę w troki, pozbierałem trawę, yy, kiszonka już tam jest, bele to samo, kupiona, kupiona przyczepa na wodę i cóż, teraz krowy. Ale wpierw, nim zajmę się oto tą maszynką, która tu jest, służy ona do mieszania paszy dla krów, zajmę się kupnem krów, gdyż bez tego no nie zaczniemy. Dobra, teleportujemy się do sklepu ze zwierzętami i kupimy sobie. Jakbyście słyszeli myszkę, no to sorki, no ale... No, dobra. No jakbyście słyszeli yy, myszkę, to sorki, ale po prostu inaczej mam dzisiaj mikrofon ustawiony, gdyż nie słyszałbym na słuchawkach tego, co mówię, z racji takiej, że mam zapalenie ucha. I jestem troszeczkę niepewny, nie w nastroju, żeby nagrywać ten odcinek, ale się zmobilizowałem. Dobra. Zablokowałem się od dwie krowy. Tutaj mamy krówki. Piękne mućki, dwadzieścia pięć. I cóż. Yy, teraz nadszedł czas na mieszanie paszy dla nich. Yy, teraz jak to jest rozpisane? Dla paszy zbilansowanej to jest chyba czterdzieści procent trawy, czterdzieści procent kiszonki i dwadzieścia procent słomy. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, niech on się grzeje. Przejdziemy do tego. dwa tysiące litrów praktycznie trawy. O kurczę. Czyli nie tak to działa. Ja pierniczę, jeszcze trawę rozsypałem, trudno. No pierwszy raz się tym zajmuję. Sorki. Podjedziemy tym paszowozem pod krowy. Czyli fail już zaliczony. Aczkolwiek tam jest trawa. A ma być siano.
No jeszcze zobaczę, no kurde. Może po prostu paszowóz. Paszowóz dostał jakiegoś upośledzenia nagle i się coś stało. Może trzeba po prostu włączyć. Jak nie, to sobie wysypię tą trawkę, bo i tak ją muszę przewieźć tutaj w to miejsce, które sobie rozbudowałem po prostu. No, czyli jednak tak to nie działa. To tutaj sobie przewiozę trawę. Belki też tu później sobie poukładam. I cóż, tutaj mam słomę i kiszonkę. Na razie będzie taka uboga ta mieszanka. A jak zrobiłem te płytki? Jest taki mod, że do wałka dodaje nam nowe tekstury, które powstają no, po użyciu tego walca. Dobra, sobie przejdziemy tak. To mamy siano. Może chociaż ze sianem mi się uda. Dobra, udało się. I teraz by mi pasowało zebrać mm, tamtą kiszonkę, ale widłami nie chcę ryzykować i sprawdzę, czy mam tu chwytak. Jak nie, no to zaryzykuję tymi widłami, ale to do mnie nie przemawia. Dobra, jest chwytak. W sumie mogłem od razu podpiąć ten chwytak, kurde, a nie bawić się tymi widłami. No ale trudno. Tam się miesza. Na razie słoma sama. Dobra. I jedziemy po najważniejszy składnik, kiszonka. I też najtrudniejszy do pozyskania, mi się wydaje, z tego wszystkiego. Tylko teraz jakby to zabrać? Tak, jest rozszczelnianie.
Dobra. Wszystko ładnie poszło na razie. Poprawię sobie mikrofon. Dobra. I możemy robić dalej. Oj, nie chcę przypierniczyć w ten paszowóz. To ta trawa pójdzie dla owiec, po prostu jeszcze sobie owieczki szybciuteńko zrobimy. Ale żem kurde nie sprawdził, jak robić tą paszę. Nie przypomniałem sobie. I to tak średnio chyba wyjdzie. Ale zawsze coś. No ważne, żeby te krowy miały co żreć po prostu. Żeby mogły produkować mleko. Ja już słyszę, głupi kot mi skacze na klamkę od drzwi. Dobra. A i napiszcie, czy wam się podoba farma teraz, jak tu jest, bo mi się to osobiście bardzo mi to pasuje do Sosnówki. Jak to wygląda? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i zero. Lewa, prawa. Teraz wiadomo, sobie cofniemy. Wow, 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 wow. Jedziemy po korycie na razie. No i krowy mają od razu pościelone.
Zobaczmy, jak wygląda sytuacja u nich. Kiszonka, siamo, sian, siamo, siano. Słoma jest, kiszonka. Kiszonki jeszcze można im dać. Trawy też. To może bez użycia, chociaż naładuję sobie cztery do tego paszowozu, a nie będę tak jeździł w kółko z tymi belkami. Dobra. No i trawę im chyba też jakoś damy, ale... Bo tam pisze, że można dać trawę, a to jest trawa, to nie jest siano. Nie jest słoma, czy siano, no siano. Tylko to jest zwykła trawa. No te krówska będą potrzebować w pytę tych, tej kiszonki. I to mnie martwi troszeczkę. Tam mi się poprzekrzywiało. No i zobaczcie, już kurde poszło tyle, tyle tej kiszonki. A praktycznie te krowy nie są, nawet koryta nie są w połowie napełnione. Tą trawę będę musiał sobie przewieźć tutaj. Dobra, jeszcze jedna wejdzie.
O nie, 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 nie. Chyba się nie wypierniczy to. Raczej nie. Dobra, odstawię sobie go. Mamy kierunek zrzutu na prawo. No i na razie krowy mają tylko, tylko kiszonkę. Ale już są przy słomie. Dobra. To chyba z paszowozem na razie jest koniec. Teraz sobie pojedziemy po tą trawę. A. To sobie weźmiemy, podepniemy jeszcze tura do drugiego ciągnika, żeby nie musieć odczepiać ciągle od tego Maseja, tych przyrządów. Dobra, na szczęście się podpięło. O właśnie, jak to wygląda? Wody nie mają, nie ma słomy, jeszcze by się przydało trawę. Trawę. O, i ogólnie pobrałem taki modzik na y, takie właśnie bariereczki. Y, to jest drut tam rozciągnięty. No i to jest tak po prostu idealnie pasuje do klimatu tej mapki.
Podoba mi się to. Nie powiem. Jeszcze sobie objadę tą zagrodę krów dookoła. Popatrzę co i gdzie. Tutaj chyba trawę. Tak, tutaj trawę. Ale ja to zrobię trochę inaczej jednak. Bo jak tak patrzę, to zanim ja tu naładuję tej trawy, to oho, ho, sporo czasu minie. Dlatego zaraz mi się przyda właśnie Massey. A tego sobie zostawimy tutaj. On już nam nie będzie potrzebny. Yy, jeszcze im yy, słomę. A zbilansowaną karmę to już po odcinku sobie ogarnę. O, jak fajnie. Jakby mi się jeszcze udało z tym dojechać, to by było miodzio. O kurde no. Ciasna ta obora. Nie ma w jaki sposób wjechać. Już mi się polepszyło trochę z tym. Tak, słoma już jest. Czyli tam tabelka się pewnie jeszcze rozłoży. Yy, trawa, no to teraz się trawą zajmiemy. Ale żeby się zająć trawą, to ja potrzebuję wpierw sobie tego tura odczepić, bo on będzie mi przeszkadzał do tego, co ja zamierzam zaraz uczynić. Dobra. Tutaj sobie też obciążnik zostawię. I jedziemy po pewną bardzo fajną maszynę.
Tutaj sobie rzepak posiałem. Myślę, że zbiorę go i w przyszłym odcinku będą takie konkretne zakupy, gdyż zbliża mi się orka na największym polu, a ja mam pług dwumetrowy. I to by mi naprawdę długo nim zajęło oranie, ale na szczęście mam pewien pomysł. A co to za maszynę podpiąłem? To jest taki jakby zbierak. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Pomaga nam w zbieraniu różnych rzeczy, które leżą sobie po prostu na ziemi. Jest to spora maszyna, ciężka, ale naprawdę przydatna. Oczywiście nie jest oryginalnie w grze niestety, ale jakby była, to o, sobie wystawimy rurę i zbierzemy tamten nadmiar. I tak właśnie będę przewoził trawę z tego miejsca w inne. Bez pierniczenia się z ładowaczem czołowym, czy też teleskopowym. To jest naprawdę genialna sprawa. Załadujemy tak z osiemdziesiąt procent. No to jednak mi troszeczkę zeszło z moimi obliczeniami. Dobra, odczepimy i zawieziemy to do krów. Oczywiście ten nadmiar to wysypię sobie tam. Tutaj, gdzie jest to pole, też takie malutkie, co mi zostało, ten kawałeczek, no to w późniejszym etapie serii to już tam naprawdę będzie, będzie coś fajnego stało. Zresztą sami zobaczycie co. Ale to jeszcze naprawdę długo, długo. Gdyż to są bardzo kosztowne rzeczy. Niektórzy już się pewnie mogą spodziewać, co to jest. Ale nie będę mówił. Dobra. Krowy mamy już prawie załatwione. Jeszcze tylko woda.
Sobie wysypię trawę tutaj. No nie. Wysypuj. Dobra, niech się to zamknie. Zamknęło się. Jedziemy po beczkę. A Massey, jak widzicie, od poprzednich odcinków też troszeczkę przebiegu załapał. Gdyż po prostu miałem niezły zapierdziel ostatnio na farmie. Sporo rzeczy musiałem przygotować pod te krowy. I choćby z taką kosiarką y, Massey już zrobił prawie trzy motogodziny. Beczka jeszcze nieużywana. Źle pojechałem. Dobra, teraz jakoś tutaj tak fajnie podjechać, żeby się nie wpierniczyć do tej wody. No to oczywiście zatankuję ją do pełna. Jakaś mi tu mucha lata w pokoju. siedem tysięcy, ponad siedem tysięcy litrów wody. Całkiem fajna liczba. Zawieziemy to sobie do krówek. No mówię, zbilansowaną karmę to już poza odcinkiem, bo po prostu tam muszę jeszcze sobie obczaić, co trzeba zrobić. Jeszcze prawdopodobnie będę musiał sprasować sobie niektóre rzeczy. Znaczy trawę. Oczywiście. Ile tu wejdzie? Trochę wejdzie. Może nawet. No. I całkiem fajnie. No już tu naświniły. Kurde krowy.
Trzeba będzie kupić teleskopa za niedługo. Tylko wpierw jeszcze to, co w przyszłym odcinku będę kupował. Co mi się przyda właśnie do orki. Dobra, jeszcze im sobie posprzątamy. Znaczy jeszcze wpierw odwiozę ten paszowóz tam na miejsce. I posprzątam krowom to, co zdążyły naśmiecić. Też niedługo planuję kupić sieczkarnię. Już wam powiem nawet jaką markę sieczkarni. Rostselmash, czyli ta za dwieście dwadzieścia jeden tysięcy. Bo po prostu większa mi na razie nie jest potrzebna. A jest też taka mała do traktora podpinana. Ona jest zbyt mała. I jest słaba. Dobra, czy one brudzą tylko tam, czy tu też potrafią sobie coś wywalić? No niestety tego nie popchnę. Ciasna jest ta obora, kurde, trzeba będzie kupić też do rozrzucania właśnie yy, słomy. Też taka maszynka jest. Na pewno ją wkrótce kupię. O, już trochę obornika jest tam na samym dnie. Z pięć litrów może. Dobra, troszeczkę to... Troszeczkę nadmiar tej trawy im wrzuciłem. Ohoho. Walnąłem w belkę jeszcze. Na domiar złego. A teraz myślę kolejna owce.
Owce już wkrótce. Świnie sobie na koniec zostawię, bo najwięcej się nimi opiekowałem w tym farmingu. Co prawda nie na odcinku, ale, ale najwięcej i już mi się troszeczkę znudziły. I chciałbym coś innego porobić. Jeszcze zobaczymy, jak idzie z obornik sześćdziesiąt dziewięć już. Pasza mieszana, dwadzieścia procent trawa. Tak, pięćdziesiąt kiszonka siano i trzydzieści zbilansowana karma. To będę musiał popatrzeć na zbilansowaną karmę. I tyle. Dobra, ja się z wami już żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, no to oczywiście łapka w górę. Jeżeli nie subskrybujesz, no to zachęcam do uczynienia tego. I cóż, do kolejnego odcinka. Na razie trzymajcie się i cześć.